Narodowy Bank Polski stawia na edukację ekonomiczną młodego pokolenia. Dlatego właśnie stworzyliśmy program Złote Szkoły N B P. Naszym celem jest propagowanie wiedzy ekonomicznej w środowiskach szkolnych oraz przygotowanie młodzieży do bezpiecznego i swobodnego poruszania się po świecie finansów. Zespoły złożone z nauczycieli i uczniów nazywane drużynami ambasadorów edukacji ekonomicznej ubiegają się o tytuł Złotej Szkoły N B P. By zdobyć tytuł, należy wykonać ciekawe zadania. Nagrody i wyróżnienia otrzymują te szkoły, które poradziły sobie najlepiej z zadaniami programu. Naszym zamysłem jest aktywizacja jak największej liczby szkół i stworzenie ogólnopolskiej sieci szkół aspirujących do miana liderów upowszechniania wiedzy ekonomicznej.